Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na The Forest. Do lasu was zapraszam. Taki nietypowy odcineczek, czekajcie, ja sobie D P I muszę myszki zmniejszyć, bo mam za dużo. A, musi wystarczyć. Jesteśmy na moim save'ie z dwa tysiące siedemnastego osiemnastego roku. No, budowała jeszcze ekipa. Także przejdziemy się... Kurde, powyłaziło jakoś dziwnie. Po tych wszystkich aktualizacjach zobaczcie, jak to się wszystko zrobiło krzywo. Żarcia mamy, więc z głodu tu nie zdechniemy. Tutaj jest skrytka Harry'ego Pottera. Można wejść wyżej. Porozglądać się. Żeśmy się tutaj troszeczkę nabudowali. Tu sobie można też na skróty wyjść tam nad wodę. Ile tu jeszcze drzewa leży. Zobaczcie, jak to się wszystko porozjeżdżało. Jeśli chodzi o nasz save tutaj, co gram z chłopakami, to też skrytka pod schodami. Yy, co gram z chłopakami, będę musiał chyba nowy save założyć, ze względu na to, że podczas ostatniego nagrywania, właściwie przygotowywania yy, sobie... O, tu już nie... Muszę się skulić. Tam też jest kupa drewna leży. No trochę tego tu jest. Tam jest ogrodzona jedna dziura, a tu jest druga dziura, żeby, żeby nam tu nie wylazili. Tam też widzę, że coś ogrodzone. Powiem wam, że już nie pamiętam, jak tutaj to wszystko wyglądało. Wejdziemy sobie wyżej. To jest chyba już górne piętro. Tak, można się ładnie porozglądać. Tutaj nasze miejsce do strzelania, do obrony.
Tutaj też wszystko było przynoszone. I tutaj chyba jest zejście na dół, tak. Tak żeśmy się tutaj naprawdę ciężko narobili. I przechodząc do save'a z... Czekajcie, bo tu są pułapki, nie chciałbym się na tą pułapkę nadziać. Tam mamy dojście do samej łódki zrobione, taki. I mamy niby dwa domki. Powiem wam, że już nie pamiętam, co tu gdzie było. Nie chciałbym się sam nadziać we własną pułapkę. Dobra, tu mamy ten dom. I tam pasowałoby iść. Tędy da się przejść chyba jakoś tam, ten, tam żeby wyleźć. Czekajcie, napiję się. Zjemy sobie batonika. I idziemy. Tu chyba nie. Tutaj jednak nie ma przejścia. Czyli normalnie sobie polecimy dookoła. Właśnie, tu wylazło nam, bo teren się zmienił, odkąd myśmy tu grali, także tutaj naprawdę się to zmieniło. Wbił nam cheater na save'a i roz, zaczął mi rozpierdzielać wszystko. Tu mamy dziurę zabudowaną, żeby nam te dziadostwo nie wyłaziło. I przejdziemy się jeszcze do tego drugiego domku. Normalnie gościu bił nas na serwa, bo nie miałem jako prywatne ustawione. Znaczy tak, wleciał nam tam kurna i wysadził mi wszystko, co miałem zbudowane. Mimo tego, że miałem wyłączone zniszczenia, domek się zniszczył, więc będę musiał jeszcze raz e, zrobić save'a. Bo problem polega na tym, że myśmy wleźli do kopalni, my tam sobie poszli po dynamit i tak dalej, przy okazji żeśmy niechcący znaleźli sobie piłę spalinową, a żeśmy długo łazili i ja nie zapisywałem. I bardzo dużo godzin gry naszej poszło się rypać, przygotowań drzewa, co żeśmy nacięli. Ile tu jest drzew powycinanych.
Chcę się przejść akurat tam do tamtego drugiego domu. Chcę zobaczyć, co to tam było. Dobra, musimy się napić chyba. Bo inaczej to będę dwie godziny biegał. Czekajcie, tu jest raz, dwa i trzy. To kurde, to mamy tego więcej. To jeszcze... Tylko że tutaj mi się wydaje, że ja już to widzę. Tak, tu jest wioska. Też, zobaczcie, kurwa, żeśmy się tu narobili. A, tu mieliśmy taki domek wypadowy. Można zapisać. Ale jeszcze nic nie przygotowane, nieskończone. Dobra, lecimy stąd dalej. Czyli pędzimy sobie na dół. I znowu nie mam staminy. Dobra, trochę się odbudowało. Zobaczcie, te wszystkie wózki pozostawały, jak myśmy grali. Kupę godzin żeśmy przesiedzieli sobie na tym save'ie tutaj. Wszystko pięknie, byle mi tu Virginia nie, Virginia nie wyskoczyła, to będzie gitara. Nienawidzę tej, tego stwora. Tu też patrzcie, wszystko przygotowane. Aha. Tu mieliśmy coś zamiar budować. Prawdopodobnie tutaj miało być jakieś takie w powietrzu nad wodą. I już się zmęczył. A myśmy to chyba zaprzestali grać ze względu na to, że myśmy tutaj grę skończyli. To jest save, na którym gra została skończona. I dlatego pewnie to tak zostało wszystko. Ale właśnie też taki kilkupiętrowy budynek będę chciał sobie zrobić na, na tym nowym save'ie z chłopakami, co gram.
Kurna, te dźwięki tutaj to są... Kurna, jak jeszcze by coś mi teraz wyskoczyło i zrobiło, uu, to bym chyba dostał zawału. No i jesteśmy praktycznie na miejscu. Ej, nie za, nie za, nie za dużo was. Patrzcie, na, na dwa hity mnie zdjął. Ech, dobra, bo szkoda mi tutaj save'a teraz zniszczyć. Także tak to wygląda. Więc jeśli stwarzacie grę, to tutaj zaznaczcie sobie, że to jest prywatne, bo inaczej nikt wam, inaczej ktoś wam zawsze wbije. A jak macie zaznaczone prywatne, to wbić mogą tylko znajomi, ewentualnie osoby zaproszone i nikt więcej. No to trzeba by było posiać. Dobra, rośnie. Tu mamy jeszcze żarcie. Jak mówię, no bardzo mi się tu podoba to. I coś podobnego będę chciał zbudować, taką wielką konstrukcję, tak jak mamy tutaj. Tylko że tutaj to wiadomo, to się rozjechało, no bo to, to były początki jeszcze The Foresta, więc nam się to porozjeżdżało. Budowanie też tu było, jak widać, segmentowo, nie po całości. Bo tu jest inaczej, tam jest inaczej, ale w miarę równo to wychodziło, tylko że to się później przez ząb czasu niestety uszkodziło. Dobra, tak wygląda mój save'ik. Stary, stary. Trzymam ten save po prostu dla własnej uciechy, że mogę sobie tu wbić czasami. A teraz już czas na nowy save, więc do zobaczenia. Cześć.